Wiem, że dawno mnie tutaj nie było, ale mam tego dobry powód, gdyż moja gra InPost World niedługo będzie miała gruntowny update, który poprawi wszystko. Gra będzie wyglądała jak coś innego, zresztą przedstawię wam tutaj e, na filmiku parę nowości. Jak widzicie, całkowicie odświeżone U I, wszystko działa jak należy. Teraz, e, jeżeli będziecie chcieli wywieźć jakąś paczkę, będziecie musieli najpierw ją zapakować, przygotować do wysyłki dalszej, e, tak jak właśnie robię to ja, czyli pakujemy całą paczkę, zamykamy ją, piszemy sobie nadawcę, odbiorcę, a następnie wyciągamy ją z magazynu. Co prawda na razie to jest jedyna taka kostka, ale niedługo będzie to zrobione o wiele lepiej. E, trzeba to załadować do pojazdu, a następnie z punktu telefonu wybrać punkt, do którego chcecie się udać, czy to może być paczkomat, czy może następny klient. Respienie jest bardziej intuicyjne, zakupywanie pojazdów także bardziej intuicyjne, wszystko jest o wiele lepsze i bardziej symulatorowe, więc mam nadzieję, że gra teraz będzie o wiele bardziej przyjemna do rozgrywki. A jeżeli chcecie śledzić jej twórczość, to wbijajcie na Discorda i dajcie suba z dzwonem. Pozdro!